Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, znajdujemy się w troszkę innej scenerii, z tego względu, że pogoda jest ładna, wyszło słońce, wobec tego nie muszą mnie już oświetlać dwa softboxy na tle zielonej ściany. Mam nadzieję, że taka zmiana Wam się spodoba i wyjdzie mi, jak i Wam na dobre. Natomiast odpowiedzmy na pytanie główne dzisiejszego filmu, czyli dlaczego rozwój osobisty nie działa i dlaczego Ty nigdy nie będziesz milionerem. Zdaję sobie sprawę z tego, że tytuł ten jest delikatnym wyolbrzymieniem, ale hiperbola ta jest konieczna po to, abyś kliknął w ten film i go obejrzał. A skoro tu jesteś, to tytuł ten zadziałał. Oczywiście przygotowałem ze sobą notatki z tego względu, żeby nie wychodzić za bardzo na manowce, bo moje dygresje mogą być czasem zbyt obszerne. W związku z tym przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. No bo pewnie zauważyliście, że bardzo dużo osób interesuje się rozwojem osobistym. Wystarczy zobaczyć, jakie wyniki w mediach społecznościowych kręcą trenerzy rozwoju czy mówcy motywacyjni. Jeśli chodzi o polskich mówców motywacyjnych, no to to są liczby w granicach kilkuset tysięcy followersów czy subskrybentów, natomiast za granicą są to liczby, które sięgają milionów. Mają oni naprawdę duże wpływy na swoich odbiorców i często robią to z tego względu, że wykazują postawę prospołeczności. Natomiast nierzadko widzą też w tym jakieś, jakieś swoje korzyści finansowe, sprzedając różne kursy, szkolenia czy otwierając wszelkiego rodzaju platformy nauczające, jak zarabiać pieniądze i jak osiągnąć sukces. No i teraz, dlaczego rozwój osobisty nie działa? Bowiem nie ma uniwersalnej recepty na sukces. Pewnie zdajesz sobie sprawę z tego, że są różni ludzie, są różne branże, no i na przykład rady, które zadziałają w branży motywacyjnej czy w branży coachingowej, niekoniecznie zadziałają w branży modowej, a już na pewno nie zadziałają w branży gastronomicznej. W związku z tym dawanie rad przez ekspertów, często też samozwańczych ekspertów, pokroju pracuj więcej, a będziesz dobrze zarabiał, albo pracuj więcej, a osiągniesz sukces, są truizmami. Każdy to niby wie i rzeczywiście całą naukę tych coachów czy trenerów rozwoju osobistego można spłycić właśnie do tego zdania. Pracuj więcej, a osiągniesz sukces. Natomiast nie jest to dobra rada z tego względu, że ona tak jakby nic nie wnosi. To jest oczywiste, że w momencie, w którym będę pracował więcej, e, będę osiągał większe sukcesy. Chociaż nierzadko zdarza się tak, że ludzie pracują naprawdę dużo, bo są bardzo zmotywowani przez swoich guru czy przez trenerów. Natomiast praca ta jest zupełnie bezsensowna, bowiem nie prowadzi ona do konkretnych rezultatów, czyli jest to pojęcie, e, jest to praca, która kryje się pod pojęciem praca dla pracy. Następnym punktem, który napisałem na mojej liście, są cechy osobowości. Psychologowie wiedzą, które cechy osobowości pozwalają osiągnąć sukces, albo które cechy osobowości e, przybliżają nas do osiągnięcia sukcesu. Czyli jest bardziej prawdopodobne, że sukces osiągną osoby, które są bardziej sumienne i mniej ugodowe. Jest to taka podstawowa płaszczyzna e, wzięta z teorii Wielkiej Piątki. Jest to teoria osobowości, o której za chwilę powiem. E, a natomiast teraz rozważmy te dwa przypadki. Wysoka sumienność. Jeśli ja jestem sumienny, w związku z tym mam wysoką samokontrolę. Jestem rozważny, mam samodyscyplinę, a także na przykład dążę do osiągnięć. No i te cechy pomagają mi w dojściu do sukcesu na różnych płaszczyznach. Na płaszczyźnie finansowej, na płaszczyźnie osobistej, na płaszczyźnie mm, na przykład inteligencji emocjonalnej, bo każda praca prowadzona w konkretnym kierunku prowadzi do rezultatów, a skoro jestem sumienny, to ja tę pracę realizuję dobrze. Natomiast jeśli chodzi o niską ugodowość, to jest podobnie. No bo jeśli ja jestem mało ugodowy, w związku z tym, jak to się kolokwialnie mówi, nie dam sobie dmuchać w kaszę. Nikt nie będzie mówił, co mam robić i ja dążę do tego, żeby robić swoje. Jest to bardzo dobra rada. Zresztą zauważcie, że trenerzy rozwoju i trenerzy motywacyjni czy mówcy motywacyjni bardzo często taką radę dają swoim uczniom czy dają swoim podopiecznym. Kolejnym wymiarem jest sprawczość i wspólnotowość. Z badań wynika, że mężczyźni są bardziej sprawczy, a kobiety są bardziej ugodowe. No i teraz różnica ta oczywiście jest istotna statystycznie, natomiast w różnych społeczeństwach jest ona różna. W społeczeństwach kolektywistycznych wygląda troszkę inaczej, a w społeczeństwie, w społeczeństwach indywidualistycznych też wygląda trochę inaczej, więc tutaj nie przykładałbym jakiejś dużej wagi do tych różnic płciowych. Natomiast warto wspomnieć o tym, że osoby, które są bardziej sprawcze, czyli cechują się właśnie tą właściwością, mają tą cechę, to automatycznie mają większe prawdopodobieństwo do osiągnięcia sukcesu od osób, które są bardziej wspólnotowe. No i przed chwilą wspomniałem o teorii Big Five, czyli teorii Wielkiej Piątki. Jest to teoria osobowości, która zakłada współistnienie pięciu czynników osobowościowych. Po pierwsze, neurotyzm, ekstrawersja, otwartość na doświadczenia, ugodowość i sumienność. Każda z tych pięciu skal zawiera podskalę, natomiast nie będę w nie wchodził bardzo szczegółowo, no chyba że będziecie chcieli, to wtedy w kolejnym odcinku możemy oczywiście to przedyskutować. No i już wcześniej nieco w tym filmie wspomniałem o tym, że ugodowość i sumienność są bardzo istotne, ale pod uwagę należy wziąć także na przykład dwie kolejne cechy, czyli dwie kolejne czynniki, czyli ekstrawersja i otwartość na doświadczenia. Bo w momencie, w którym chcemy osiągnąć jakiś sukces, to musimy się prawdopodobnie spotykać z ludźmi, którzy już ten sukces osiągnęli. Albo prowadząc swoją firmę, spotykamy się z naszymi klientami, jeśli działamy w sektorze na przykład B dwa B. Wtedy mamy spotkania biznesowe. No i wątpię, że osoby, które są introwertykami i które nie chcą albo lub mają problem z nawiązywaniem nowych znajomości, odnajdą się w tej roli. Natomiast ekstrawertycy i dodatkowo osoby, które są otwarte na doświadczenia, problemu wielkiego z tym mieć nie będą, bo nie mają nad sobą sufitu, który towarzyszy introwertykom, a sufit ten bardzo ciężko przebić, bardzo ciężko przeskoczyć, zwłaszcza dla introwertyków. No i teraz warto wspomnieć o tym, że cechy osobowości są dziedziczne. Jak wygląda to procentowo? Otóż różne badania pokazują, jak zwykle, różne wyniki. Natomiast mniej więcej zakłada się, że proporcja ta jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent cech osobowościowych dziedziczymy, a pięćdziesiąt procent cech osobowościowych nabywamy. Natomiast proporcje te są różne. Są badania, które pokazują, że są to troszkę inne wyniki, na przykład sześćdziesiąt czterdzieści albo czterdzieści sześćdziesiąt, natomiast one koncentrują się mniej więcej na połowie. W związku z tym, jeśli my dziedziczymy od krewnych wysoką sumienność, to mamy większą szansę, większe prawdopodobieństwo na to, że jakiś sukces osiągniemy. Zresztą fajnie by było przeprowadzić badania, jeśli jeszcze takich nie ma, bo nie robiłem jakiegoś głębszego researchu, które dotyczyłyby tego, czy osoby bardziej sumienne częściej zakładają działalności gospodarcze. Fajny temat. Jeśli ma-, widzieliście takie badania lub macie coś na oku, to koniecznie wstawcie je w komentarzu, a na pewno do nich zerknę, bo byłoby to ciekawe z perspektywy naukowej. Kolejnym punktem, który wypisałem sobie na mojej liście, jeśli chodzi o odpowiedź na pytanie, dlaczego rozwój osobisty nie działa, jest niekompetencja. Niekompetencja ze strony trenerów rozwoju osobistego, bo to, że ktoś osiągnął sukces, nie jest wcale gwarantem, że ma wiedzę i zdolności do tego, aby przekazać swoją wiedzę, swoje doświadczenie innym. No bo w sytuacji, w której ja osiągnąłem na przykład X, nie jestem w stanie stwierdzić, czy mam odpowiednie kompetencje, czy mam odpowiednie, odpowiednią postawę, zachowanie, które pozwoli mi przekazać moją wiedzę, podzielić się moim doświadczeniem w stu procentach z drugą osobą. No i to jest też taki, taki złudny, złudny czynnik, który gloryfikuje ten rozwój osobisty, bo ludzie zakładają, oglądając trenerów rozwoju, że słuchając rad owych trenerów osiągną sukces, no bo uczą się od osób, które już coś osiągnęły. Natomiast nie mają żadnego gwarantu, nie mają żadnej pewności, że osoby te rzeczywiście mają kompetencje, mają dar do przekazywania wiedzy, gdyż nie jest to wcale takie oczywiste, że skoro coś osiągnąłem, to jestem w stanie podzielić się moim doświadczeniem z drugą osobą w ten sposób, żeby ta osoba też osiągnęła sukces. No i zdecydowanie lepiej, na sam koniec chciałem o tym powiedzieć, zdecydowanie lepiej jest korzystać z badań naukowych, takich dyscyplin jak psychologia osiągnięć czy psychologia sukcesu. Oczywiście są to troszkę raczkujące jeszcze dziedziny, gałęzie psychologii. Wyobraźmy sobie rosłego mężczyznę, którego byśmy zdefiniowali jako na przykład psychologia społeczna, no a psychologia osiągnięć byłaby przedstawiona jako takie malutkie dziecko, które uczy się dopiero raczkować. Więc na tym etapie jest mniej więcej psychologia osiągnięć i psychologia sukcesu.
Gałęzie te nie są ochoczo odbierane przez środowiska akademickie z tego względu, że badania dotyczące właśnie tych dziedzin, czyli psychologii osiągnięć i sukcesu, są wątpliwej jakości. Do tej pory wyszło kilka, może góra kilkanaście książek, które dotyczą stricte tych dyscyplin, natomiast też nie cieszą się one wielką popularnością na rynku, z tego względu, że badania w nich zawarte często nie są aż tak pozytywnie nastawione do osiągania sukcesu, jak mogłoby się nam wydawać i jak przedstawiają to na przykład trenerzy rozwoju osobistego. No i na sam koniec taka konkluzja, która wynika z odpowiedzi na dzisiejsze pytanie główne, czyli żeby osiągnąć sukces, nie należy oglądać tysiąca filmików na YouTubie, tylko należy zrobić jedno. Nie trzeba słuchać nawet trenerów rozwoju osobistego, tylko trzeba zacząć pracować, a nie oglądać kolejny filmik na YouTubie i nie marnować swojego czasu, nie prokrastynować, tylko wziąć się do pracy. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to, jest to frazes, a nawet truizm, a może na odwrót, jest to truizm, a nawet frazes, ale to jest jedyna rada, którą mogę dać Wam. Mam nadzieję, że odcinek ten Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o tym, aby zostawić subskrypcję po to, żeby być z moimi materiałami na bieżąco. No i oczywiście, jeśli macie do mnie jakieś pytania dotyczące tego tematu, czyli rozwoju osobistego, a może psychologii, a może psychologii społecznej, psychologii biznesu, reklamy czy marketingu, to koniecznie napiszcie je w komentarzu z hashtagiem pytanie mam, a być może w kolejnym odcinku na nie odpowiem. Z mojej strony to tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!